Witajcie kochani po południu i zobaczcie, jesteśmy w Pepco na nowym przeglądzie i zerknijcie tutaj, jaki mamy ładny staniczek z takim ciekawym przodem. I już szukamy ceny, poczekajcie, muszę ją znaleźć, 20 zł kosztuje taki staniczek niebieski, ciekawy kolor, na takich szerszych ramionczkach i tak wygląda. Dobra, szukamy następnego. Tu mamy następny z taką dodatkową, zerknijcie, koroneczką pod spodem. Bardzo ładnie wyglądają te staniczki. I już Wam mówię, 15 zł kosztuje. I zobaczymy, jak wygląda z tyłu. I z tyłu również ma tą koronkę. Bardzo fajnie. Zaraz zobaczymy jeszcze majtki. Tu mamy następny. Ten jest taki już nie pogrubiany, ale jest taki podwójny, że nie prześwituje tak w 100%. I kosztuje 20 zł. Zaraz Wam pokażę z drugiej strony, jak on wygląda. Będziecie wiedziały, o co mi chodzi. Widzicie, ma jeszcze taką siateczkę, więc ta pierś tak ładnie będzie się układała. Tu mamy złote dodatki zaczepiane na te dwa podwójnie. Tak wygląda i zobaczcie, możecie sobie dokupić do niego majtki. Bardzo ładne. Tu tył zabudowany. Czekajcie, tu powieszę i troszeczkę odejdę, Wam pokażę, jak one wyglądają razem. No nie wiem, czy to będzie widać. Zobaczcie, naprawdę bardzo ładne. Tu jest taka na górze gumeczka. I już szukamy ceny. I cena tych majtusi to 8 zł. Od rozmiaru S do XXL. I czekajcie, widzę tu niebieskie. Jak mieliśmy niebieski stanik, to spróbuję Wam dobrać niebieskie majtki. Tu mamy stringi. Poczekajcie, schowam ten różowy. I tu można sobie zrobić taki komplecik. Już Wam pokazuję. Stringi kosztują 8 zł od S do XL. Tu jest koronka, a tu na górze też taka koronka. Jeszcze takiej nie widziałam. Patrzę, czy się rozciągają. Tak delikatnie się rozciągają. No i z tyłu mają po prostu jak to stringi, paseczek.
A tu są już takie bawełniane. Ale tu są również bardzo ładne i również kosztują 8 zł od S do XXL. I tu jest już taki ten połyskujący materiał, ale bardzo miłe w dotyku. I z tyłu zaraz zerkniemy, czy to są stringi. Nie, to są majtki zabudowane. No, ale kolor naprawdę bardzo mi się podoba. Tu mamy, jak widzicie, taką czerwień, czerwień, że aż tutaj w kamerze naprawdę wyglądają bardzo czerwono. Za 8 zł, również do 2XL. I one są takie jeszcze bardziej, bym powiedziała, zabudowane. Z przodu mają koronkę, z tyłu mają taki materiał rozciągliwy. I tu można sobie dobrać do nich stanik, również z taką koroneczką na dole, za 20 zł od S do XL. I tak wygląda. Na jeden haczyk. No i dobra, pokazałam Wam trochę bielizny, więc lecimy dalej. Tu mamy bluzę z kaczuchą. I już Wam pokażę. One są bardzo fajne, te bluzy od S do XXL. I ta bluza kosztuje 50 zł. Czekajcie, sprawdzę, czy na pewno. Tak. Dobra, tu ma takie fajne sznureczki. No i kaczuszkę. Tu ma kieszeń. I jeszcze pokażę Wam ściągacz na rękawie. I ona jest z kapturem. Dobra, trochę mi tutaj niewygodnie, bo tutaj są bardzo wysoko te rzeczy. Muszę dosłownie stawać na palcach, jak chcę cenę zobaczyć. I tutaj właśnie to robię. 30 zł, taka bluzeczka, guziczki, na guziczki, koszulowa. Tu mamy Tweetiego bluzka i już Wam zaraz pokażę. Tylko dostańmy się do ceny. Kosztuje 30 zł od S do XXL, ale jak widzicie, one są takie dosyć duże te bluzki. I zobaczcie, tu Tweety ma oczy takimi kamykami zrobione. I tu jest jeszcze tak napisane Tweety z srebrnymi takimi cyrkoniami. Z przodu jest krótsza, z tyłu jest dłuższa. Przechodzimy niżej, mamy tu taką fajną koszuleczkę z sercem. I ona jest za 25 zł od S do XXL. Ale słuchajcie, na pewno wejdzie na większy rozmiar, bo ona się bardzo rozciąga. Materiał również w dotyku jest bardzo fajny. I jeszcze jakby ktoś miał problem tutaj w bioderkach, w pasie, to tutaj ona jest jeszcze tak rozcięta. I zobaczcie, ona jest taka w literkę A bym powiedziała, że tu jest taka właśnie rozkloszowana. Także fajna, taka troszeczkę większa. Tu mamy koszulę. Koszula kosztuje 25 zł.
Koszula jest na krótki rękaw. Jak widzicie, czarno, tak czarno-zielona. No i już zjedziemy tutaj do dołu. I zerknijcie sobie, tak <laughs> może trochę ją rozkładać. I do dołu jest taka tutaj półokrągła na czarne guziczki. I z tyłu jeszcze wygląda tak. Dobra, odwiesimy sobie ją i zaraz poszukam coś, czego jeszcze Wam nie pokazywałam. To już było, jest na przecenie. Kuleczki były. Nie, tu chyba te wszystkie bluzki już Wam pokazywałam. Ale mamy tutaj fajną nowość, hity gazetkowe, spodnie za 30 zł. Taki kolor niebieski. Zobaczcie, jaka fajna guma. Sama zastanawiałam się, czy sobie ich nie kupić, bo lubię takie wciągane, żeby było wygodnie. Myślę, że przez ten pas na pewno są wygodne. I tu jest właśnie w takim kolorze jasnym niebieskim, a zaraz Wam pokażę jeszcze jeden kolor. Tak się prezentują nogawki. I przejdziemy tutaj. Już Wam wyciągnę ten ciemniejszy kolor. Nie wszyscy lubią jasne, to tu Wam pokażę ciemne. One są takie granatowe. No i tak jak tamte, z takim szerokim pasem i zwężane na dole. I z tyłu mają kieszonki. Pamiętajcie, że możecie subskrybować mój kanał, możecie lajkować, komentować, udostępniajcie gdzie się da, wysyłajcie koleżankom, <laughs> kolegom możecie również, żeby sobie pooglądali, zobaczyli, może coś im się spodoba. 25 zł kosztuje od S do XXL bluzeczka. Ona jest również taki materiał bardzo rozciągający się. I tu mamy taką ważkę z kamyczków, takie rękawy króciutkie. Już fajnie można sobie kupić fajne rzeczy na takie ciepłe dni. I idziemy do dołu, do dołu, do dołu. Jak widzicie, z przodu jest krótsza, z tyłu jest dłuższa. I ona jeszcze Wam pokażę. No i tak właśnie tu pokazuję Wam, że ona się rozciąga. I to bardzo. I ona z tyłu jest tak przez środek przeszyta. I to są właśnie hity z gazetki. Dobra, tu Wam jeszcze coś pokażę.
Tu jest jeszcze taka bluzeczka, jak widzicie, ona wygląda troszeczkę, jakby była na lewej stronie, bo to jest tak przeszyte i kosztuje 25 zł od S do XXL. I na tym drzewku są również takie kamyczki, to się tak bardzo ładnie połyskuje. I na końcu jest tak po prostu, jakby nie była przeszyta, o tak, tak bym powiedziała, jakby była po prostu tylko ucięta, tak? I tu tak samo z rękawkami. No i tył już wygląda tak. Dobra, wrzucimy tutaj. Przechodzimy do czegoś, co ja bardzo lubię nosić. Takie bluzki na ramionczka z Pepco. Ja po prostu uwielbiam. I tutaj są za 12 zł od S do XXL, ale one są naprawdę duże. Ja w biuście mam również dużo. I one się fajnie rozciągają. Organiczna bawełna, więc też fajnie. I tu pokażę Wam taki kolor, taki niebieski. Tu jest z grubymi ramionczkami, ja lubię również z cienkimi. Dobra, tu mamy taki kolor, zaraz zobaczymy, jakie są jeszcze kolory. A, widzę jeszcze jeden, poczekajcie, zaraz Wam pokażę. Jest jeszcze taki granatowy. Dobra, odwieszę sobie go tutaj na razie. I pokażę. Zobaczcie, jakie piękne kolory się tu pochowały. Kurczę, czemu to jest tak z tyłu położone? Zbliża się lato, wyciągać to, a nie to z tyłu wisi. Zobaczcie tutaj, jakie kolory. Pastelowe, piękne, szare, jakieś fiolety, zielenie. Super, ja lubię takie kolory na lato, lubię takie bluzeczki i mogę Wam je polecić. I słuchajcie, tu pokażę Wam jeszcze leginsy, takie zwykłe, normalne leginsy za 15 zł od S do XXL. I tu mamy czarne. I jeszcze Wam pokażę szare. Poczekajcie, tu wiszą szare, Wam pokażę jeszcze szare. Może ktoś nie lubi czarnego. I one są również za 15 zł. No i tak wyglądają. Nie są z tych cienkich, ale również nie są grube. I tak, dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy przegląd, już drugi. Także życzę Wam miłego wieczoru. Trzymajcie się, cześć.